Najnowsze smartfony to naprawdę szybkie urządzenia. Z wieloma zadaniami radzą sobie lepiej niż niektóre laptopy radziły sobie dwa trzy lata temu. Zaprezentowany H T C One X jest jednym z najszybszych telefonów na rynku. Jego wydajność potwierdzają wyniki pomiarów specjalnymi programami testującymi, które plasują go w ścisłej czołówce. Znacznie ciekawiej jest jednak zobaczyć, co telefon oferuje w praktyce i do czego jego szybkość może się przydać. Grafika, jaką jest w stanie wygenerować ten telefon, zachowując całkowitą płynność, robi wrażenie i przypomina gry na konsole i komputery. Najbardziej wymagające gry dostępne na urządzenia mobilne będą działały na H T C One X rewelacyjnie. Zastosowanie procesora Nvidia Tegra trzy oprócz szybkości w niektórych tytułach gwarantuje dodatkowe efekty specjalne. Jednym z przykładów jest Shadowgun w wersji T H D zoptymalizowany specjalnie pod ten procesor. To niesamowite, że tak wyglądające tytuły możemy nosić zawsze przy sobie, w kieszeni i umilać sobie nimi czas zarówno w domu, jak i w komunikacji miejskiej czy w długiej kolejce. Jeżeli planujemy dłuższą rozgrywkę w drodze z dala od gniazdka elektrycznego, warto wyposażyć telefon w dodatkowe źródło energii, które przy okazji ochroni nasz telefon przed porysowaniem i upadkami oraz wydłuży czas działania smartfona. Tutaj doskonale spisze się Power Skin. Nie każdy potrzebuje dodatkowego akumulatora. W takim wypadku lepiej sprawdzą się lżejsze i tańsze, ale równie stylowe etui ochronne przewidziane do tego modelu telefonu. Wysoka wydajność przydaje się nie tylko do grania. H T C One X działa płynnie nawet z wieloma wymagającymi aplikacjami uruchomionymi jednocześnie. Nie zdarzają się żadne zacięcia, nie trzeba na nic czekać. Bez problemu możemy cieszyć się doskonałą jakością filmów Full H D. H T C One X jest szybki jak błyskawica, a używanie go to prawdziwa przyjemność. Odkładając go na ładowarkę biurkową, mamy pewność, że zawsze jest gotowy do akcji, gdy planujemy wyjść z domu.